Ogólnie to ja chyba jestem na wsi. Ogólnie chyba, bo ja nie pamiętam. Są takie urocze kucyki. E, Malwin! Bo też taki jest drugi, ale nie wiem, jak on ma na imię. O, tam. Chodź! Chodź, chodź! To jest taki czarny, kary, gładki, łosiaty. I on gryzie. Ale w ogóle ten kucyś przypomina mi, przypomina mi um, Basię od tej, od, Oli, od stajni Oliwii. Oj, tam jest ten zgredek. On w ogóle mega gryzie. Ale Basiula nie. Jezu, co ja gram. Tam jest Malwin, a to jest Basiula. Znaczy, dla mnie to jest Basiula. Basiula ogólnie odgania tego zgredka. Gagatka. No więc no.